Telefon bym oglądał.
Witam, z tej strony Alex, bo dzisiaj jestem z Jankiem i będziemy grać z Ring. Strzelał z tego pistoletu, a ja nic nie będę robił. Znaczy, ja będę wszystko robił, a on będzie strzelał z tego pistoletu.
Ja nie wiem, co robić.
Grać! Z West Bromwich!
Nawet mi się nie...
Grać z West Bromwich! A
Nie.
No co chcesz tak naprawdę?
No nic.
Dobra, gramy na live'ie! Moi drodzy... Nie wiem, ile teraz mam, bo teraz na mojego live'a. Dobra, gramy z West Bromwich, to naprawdę Janek gra. Gramy.
Jak to się... O kurde. No. A, to jest normalne.
Zobacz, i się podaje, górne podanie to C, długie podanie to C, małe A,
Okej. Okej, mam... W którą tam muszę.
tam.
To... Daję?
Nie,
A, okej.
nie, ale no to no.
Dlaczego tak szybko?
Niektórzy
Cicho, nie, no. Kończyłem.
gra.
Ej. No widzisz, podałem. No spadaj! Na kogo?
Do przodu.
Tu? Okej, dobra, nie chce mi się.
I teraz ja gram. Alex wkracza za stery i wygrywa 2-0.
Serio?
No cztery chociaż jednego gola.
Teraz?
Ta woda. No. Sędzia Kalosz, nie? Ten sędzia to Kalosz, nie? No jaka ta?
No mamy problem z jakimś... Mielone.
Czy nie?
Z kolegą następnym, o.
No z Tymkiem.
Nie mów. Nie mów nazwisk, tylko...
Wiem, ale Nikodema powiedziałem przecież, że to ostatnio, ale no, oczywiście nie wrzuciłem tego filmiku naszego jeszcze. Co ja powiedziałem? Nikodema nazwisko. No bo to był faul.
Co? Chyba, że się śmiejesz. Ej, to boli?
Offside. Możesz tu w widzów strzelać, nie wiem.
Okej. Każda jedna łapka do góry to jeden strzał w Aleksa.
Mówiłem tak w poprzednim odcinku, ale jeszcze tego w poprzednim odcinka nie wrzuciłem.
No ty śmierdzielu nienawidzę.
Penalty karny!
Gdzie twoje czy?
Nie, nie, ich karny. Muszę to bronić.
Domu nie pokaż.
I karny. I strzelili mi.
Noż. Kurwa.
Mam taki pił. Są świątynie, a wy... Bo na przykład ostatnio widzenie, ja byłem na pierwszym na końcu.
Co on robi? Przegrałem 1-0.
Ile ma?
Ty grasz pierwszym połowę. Drugą zawsze. Ja tworzę.
Zębami otwórz. Kur. A no.
Graj następny.
Jakaś kuźwa reklama jest.
No Janek! Co ty klikasz?
Ja pierdź. Dobra, już wiem, jak tu się gra. Dobra.
Ej, gówno jakieś tu.
To nie jest gówno.
Nie chcę.
Masz na swoim głowie.
Nie da się tego stworzyć gówno.
Kuź. Ja pierdzielę.
Gra. Ja! No co ty robisz?
Ile ta reklam?
Dawaj tu.
Ja pierdzielę. Kur. Nie, mi się nie chce grać. No siedział i cię strzela, ale... Może ty nie zobaczysz go. O ja pierdzielę.
Connection problem. Jutro gramy, nie? Nie, Polska albo czerwoni.
Co?
O Jezu, jeszcze. No tego. Jestem ostatnia! Nie, nie jestem ostatnia. Łatwy. Ja poszedł.
A ja mu nie mówiłem, że będę sobą. A bo pójdę.
17
A ja mam
wiem idzie jeszcze. Jeszcze z tym ci.
Nie, bo możliwe, że ej, gramy w piłkę? Nie, nie.